Znajdujemy się na Tajwanie. Przyjechaliśmy tu na Smart Machinery Tour, podczas którego będziemy zwiedzać nowoczesne fabryki maszyn i robotów. Zapraszamy na relacje z tego wydarzenia. Naszą wizytę na Tajwanie rozpoczęliśmy od konferencji prasowej Tajwańskiej Rady Rozwoju Handlu Zagranicznego TAITRA. Organizacja powstała w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym w celu promocji handlu zagranicznego. Podczas konferencji prasowej omówione były dotychczasowe osiągnięcia tajwańskich firm, jak i organizacji oraz plany na przyszłość. Jednym z głównych tematów była inteligentna produkcja, na której rozwój rząd Tajwanu i tajwańskie firmy kładą szczególny nacisk. Pierwszą odwiedzoną przez nas firmą podczas Smart Machinery Tour była firma techman Robot, która zajmuje się produkcją robotów współpracujących. Roboty te wyposażone są w zintegrowany system wizyjny. Umożliwiają współpracę ludzi i maszyn na liniach produkcyjnych. Robot współpracujący T M pięć łączy w sobie łatwość programowania oraz innowacyjne, zintegrowane możliwości wizyjne wraz z najnowszymi funkcjami bezpieczeństwa, co umożliwia jego szybkie wdrożenie w szerokiej gamie zastosowań. W drugim dniu Smart Machinery Tour odwiedziliśmy firmę Delta Group. Oferta produkcyjna grupy Delta jest bardzo szeroka i obejmuje między innymi takie branże jak maszynowa, energetyczna czy branża automatyki i elektroniki przemysłowej. Firma w swojej ofercie posiada między innymi roboty przemysłowe Skara, roboty Delta, napędy, systemy sterowania ruchem, interfejsy maszyn, czujniki, mierniki, jak również systemy monitorowania i zarządzania informacjami, takie jak SCADA i Industrial E M S, dla kompletnych, inteligentnych rozwiązań produkcyjnych. Delta nieustannie opracowuje nowe rozwiązania, aby spełnić wymagania przemysłu i zrealizować swoją ideę produkcji – automatyzacji dla zmieniającego się świata. Drugą, odwiedzoną tego dnia firmą była należąca do Tongtai Group firma apec Company. Tongtai jest producentem największych maszyn w grupie. Firma do pięciu procent swojego budżetu przeznacza na badania i rozwój. apec jest tajwańskim producentem obrabiarek specjalizującym się w projektowaniu, produkcji i sprzedaży dużych, bramowych, szybkobieżnych, pięcioosiowych obrabiarek. Oferta firmy jest skierowana przede wszystkim dla produkcji wielkogabarytowej, między innymi dla branży aerospace.
Trzeci dzień zaczęliśmy od wizyty w firmie Feeler należącej do grupy F F G. Produkcja grupy F F G koncentruje się na trzech głównych działach biznesowych: obrabiarkach, wyposażeniu przemysłu oraz zielonej energii. Grupa w swoim portfolio posiada pięćdziesiąt cztery marki, w tym trzydzieści siedem maszynowych. Do grupy należą między innymi Honsberg czy S M S. Poza tym firma współpracuje z japońskimi firmami takimi jak Toyota i Citizen. Feeler w swojej ofercie posiada nowoczesne maszyny C N C oraz w pełni zautomatyzowane linie produkcyjne do obróbki. Drugą firmą, jaką odwiedziliśmy trzeciego dnia, była dobrze znana również na rynku polskim i europejskim firma hiwin. Hiwin w portfolio swoich produktów posiada między innymi prowadnice, mechanizmy śrubowo-toczne, osie liniowe, systemy wieloosiowe, roboty przemysłowe, a także silniki, sterowniki, siłowniki elektryczne czy łożyska. W swojej ofercie robotów przemysłowych firma posiada sześcioosiowe roboty ramieniowe, roboty przegubowe, roboty Skara czy Delta. Producent oferuje pełen asortyment produktów niezbędnych do tworzenia oraz automatyzacji i robotyzacji przemysłowych linii produkcyjnych. Jak informuje producent, hiwin chce być partnerem dla firm przemysłowych we wdrażaniu idei przemysłu cztery zero w ich przedsiębiorstwach. Czwarty dzień Smart Machinery Tour rozpoczęliśmy od zwiedzania firmy Goodway, zajmującej się produkcją nowoczesnych i zautomatyzowanych maszyn C N C. Firma Goodway zajmuje się produkcją maszyn opartych na najnowszej japońskiej technologii. Maszyny produkowane są zgodnie z surowymi normami I S O. Producent posiada w swojej ofercie maszyny zaopatrzone w pełni zautomatyzowany system załadunku i rozładunku oraz roboty przemysłowe. Firma przykłada dużą wagę do wdrażania najnowszych technologii oraz rozwoju nie tylko maszyn, ale również inteligentnej produkcji i rozwiązań I T dla przemysłu. Czwartego dnia wizyty na Tajwanie odwiedziliśmy również fabrykę Chin Fong. Firma Chin Fong zajmuje się produkcją wysokiej jakości pras do obróbki plastycznej metali. Firma w swojej ofercie posiada między innymi prasy serwo, prasy transferowe, prasy do kucia, prasy do kucia na gorąco oraz prasy do tłoczenia. Klientami firmy są między innymi takie marki jak Toyota, Mitsubishi Motors, Ford, A B B, Sumitomo czy Honda.
Ostatni, piąty dzień naszej wizyty rozpoczęliśmy od zwiedzania fabryki Kao Ming Machinery. Firma w swojej ofercie posiada dwukolumnowe centra obróbkowe, centra obróbcze z podwójną kolumną, centra obróbkowe z pięcioma osiami, pionowe centra obróbkowe oraz hydrauliczne wiertarki promieniowe, które dostarcza między innymi do Europy, U S A oraz oczywiście Azji. Szybki postęp firmy i chęć dalszego rozwoju przyczyniły się do zaimplementowania w firmie w dwa tysiące szesnastym roku systemu produkcyjnego Toyoty. Firma jest również odpowiedzialna społecznie, dlatego dużą uwagę poświęca ochronie środowiska. Drugą odwiedzoną przez nas firmą ostatniego dnia tegorocznego Smart Machinery Tour był Quaser Machine Tools. Nazwa firmy Quaser Machine Tools powstała w oparciu o ważne zasady sukcesu w branży obrabiarek: jakość i serwis. Firma dostarcza pionowe centra obróbcze, poziome centra obróbcze, pięcioosiowe centra obróbcze oraz wielopaletowe centra obróbcze. Firma współpracuje z dużymi producentami O E M i międzynarodowymi partnerami dystrybucyjnymi. Współpraca Quaser z międzynarodowymi klientami, dostawcami i dystrybutorami zaowocowała stworzeniem unikalnych, nowoczesnych technologii. W dwa tysiące szesnastym roku powstała Quaser America Machine Tools, która znajduje się w Rock Hill w południowej Karolinie. Fabryka w U S A zapewnia krótszy czas dostawy maszyny, szybsze wsparcie części, serwis techniczny i szkolenie operatorów na rynku amerykańskim.